Opa. Cześć, z tej strony Marecki. Słuchajcie, zapraszam Was na kolejny odcinek bearebike w internecie. Jedziemy z tym tematem. <laughs> Woo! Moi drodzy, jestem pod Mińskiem Mazowieckim w miejscowości Siennica. Góry łańcuchowe, coś takiego. Na takim fajnym torze. Ogólnie jest to tor MTB, także nie ryjemy, delikatnie jeździmy i w ogóle. A dzisiejszy odcinek jest poświęcony waszym odpowiedziom na wasze pytania, które zadaliście pod 3 czy 4 odcinkami z poradnikami dotyczącymi e-bike'ów. Mówiłem, żebyście zadawali pytania w komentarzach, że będzie odcinek, gdzie na te pytania odpowiem. I to właśnie on. Zapraszam. Dobra, słuchajcie, mam kartkę z pytaniami. Może nie wygląda zbyt profesjonalnie, wy pytanie widzicie na ekranie. Kartka dotrwała, no bo mam przejechane 30 km, żeby być w tej pięknej lokalizacji. Tymczasem czytamy pierwsze pytanie. Batory Jan. Może niezbyt profesjonalne, ale czy ustawienie sag w przednim amortyzatorze zmienia pracę tej sprężyny? To znaczy, czy jak nie mam ustawionego saga, to amortyzator będzie bardziej miękko pracował, a po ustawieniu sagu będzie automatycznie bardziej twardy. Sorry, nie znam się, ale na tym, jeżeli trzeba zmniejszyć ten skok o około 25%, to czy sprężyna nie jest twardsza? Dobra, ogólnie słuchajcie, sytuacja wygląda w ten sposób. Batory Jan, sag jest po to, żeby nie tracić jakby tłumienia tego sprężyny, tak, tego ugięcia. Amortyzator nie może być za sztywny, kiedy na niego siadasz. Musi mieć, sag to jest tak zwane wstępne ugięcie, czyli ugięcie amortyzatora, które jest odpowiednie, które jakby jest preselektorem twojego ciężaru na e-bike'u czy na rowerze, żeby nastąpiło wstępne ugięcie sprężyny, bo do ugięcia wstępnego jest potrzebny, no, do pierwszego ugięcia w pierwszym etapie jest potrzebna tak jakby większa siła niż po chwili, tak? Jest fajny odcinek Janka na Dirty Mall, no ostatnio tam się ukazał, gdzie tłumaczy, jak działa sprężyna powietrzna. Tam na pewno znajdziesz więcej pytań, znaczy więcej wiedzy w tym temacie, jest to fajnie wytłumaczone, tak? Że w momencie, kiedy sag masz nieustawiony, ten amortyzator może być albo bardzo miękki, tak, jak galareta, albo twardy jak kamień. Wszystko zależy od tego, jakie masz ustawienie. Lecimy dalej. Malo NYYZL568. Mój Folk dnm 8S praktycznie od początku lekko się sączy olej. Czy masz może na to radę? Nie próbowałem go jeszcze naprawiać, czy uzupełniać olej.
Dodam, że jeżdżę praktycznie po mieście. Słuchaj, no DNM 8S ma to do siebie, że ogólnie z niego cieknie olej. Znaczy, on jest bardzo luźno spasowany, także z tych uszczelek, spod uszczelek tych kurzowych i tak dalej, ten olej tam się będzie wydobywał cały czas i ten olej trzeba uzupełniać. W momencie, kiedy nie będziesz go uzupełniał, nawet jak jeździsz po mieście, to prawdopodobnie, jeżeli przejechałeś już więcej niż te 1000 km, prawdopodobnie tam będzie już tak wszystko zakleszczone, że nawet nie będziesz mógł go otworzyć. Mieliśmy takie przypadki i ogólnie no jest to słaby amortyzator do serwisu. I też w związku z tym, słuchajcie, kolejne pytanie tutaj jest, a propos DNM-a, kolejne. Imi Oxizan. Mam pytanie dotyczące Amorka. Mam od Was DNM-a 8A już trzeci rok. Robiłem już kilka serwisów, generalnie jest to super Amorek, jak za te pieniądze, ok, trzeba dbać. Nie trzymam ciśnienia w komorze napięcia wstępnego lewa górna komora, czyli jest to amortyzator powietrzny. Amortyzatory powietrzne, ta sama historia, trzeba dbać. I jak to jest z częściami? Ogólnie części do DNM-a nie ma w Polsce. Najlepiej, jeżeli szukacie części, napisać bezpośrednio do DNM-a i oni wam wysyłają całą instrukcję, całe wymiary i tak dalej, i tak dalej, tych wszystkich uszczelek. I uszczelki można zdobyć w Polsce. Tylko nie w sklepie rowerowym, tylko no w każdym sklepie z o-ringami i tak dalej, i tak dalej. Są uszczelki, które kosztują rzędu 6 zł. Także to nie są duże pieniądze. No i w ten sposób można go sobie łatwo przeserwisować. Jeżeli chodzi o amortyzator powietrzny, jeżeli chodzi o olejowy, jeżeli nie pilnowaliśmy wymian oleju, no to może być problem z jego otwarciem. No ale zakładamy, że pilnujemy i wymieniamy olej. Wymiana oleju nie jest trudna. I tyle. Jedziemy dalej. Ok, Blanku się pisze. Może teraz coś o akumulatorach. Połączenia pomiędzy ogniwami, ilość zgrzewów, jak to ma wpływ na żywotność, rozjazdy na celach, jak super wygląda sprawa rezystancji. Jaka jest maksymalna różnica rezystancji wewnętrznej pomiędzy jednym a drugim ogniwem w pakiecie? No to i tu jest temat ogólnie tak naprawdę na 2 godziny gadki. Idąc tak, no po łebkach zgarniemy temat, tak? Ogólnie ilość zgrzewów. Ogólnie ilość zgrzewów nie ma aż takiego dużego znaczenia, jak tak naprawdę powierzchnia styku blachy. Więc jeżeli masz nowe ogniwa, masz nową, prostą blachę, to wystarczą 4 zgrzewy na przykład. Wystarczą w zupełności, jeżeli pomiędzy tymi 4 zgrzewami powierzchnia styku z ogniwem będzie występowała w całości. Im większa, tym lepiej, tak? Oczywiście możesz nawalić nawet na ogniwo 18650 i 10 zgrzewów, tak? Czemu nie? Tylko pamiętaj, że w momencie, kiedy będziesz miał ogniwa z zabezpieczeniem termicznym, no to prawdopodobnie to zabezpieczenie termiczne zadziała i ogniwo będzie do wyrzucenia. Także trzeba mieć to na uwadze.
Ogólnie przyjęło się, że na ogniwa 18650 robimy 4 albo 6 punktów zgrzewu. Jest to taki standard w przypadku przejść albo wyjść, tam plus minus można zrobić 8, w zależności też od grubości blach, tak? Grubość blachy niklowej ma oczywiście kolosalne znaczenie. My średnio używamy blachy o wymiarze, znaczy o grubości 0,2, 0,15 używamy bardzo sporadycznie do jakichś, nie wiem, baterii o pojazdach bardzo małej mocy. Staramy się używać 0,2 do naszych pojazdów. Do wszystkich ogniw 21700 też jest używana blacha 0,2 o szerokości 8 mm. I jeżeli chodzi o rezystancję wewnętrzną, jeżeli się pytasz, ogólnie pilnujemy zawsze, żeby ta rezystancja wewnętrzna tych ogniw zawsze była jak najbliżej noty katalogowej. I jeżeli łączysz na przykład, bo rozumiem, że to jest pytanie o depakiety, jeżeli się pytasz o różne rezystancje wewnętrzne, to zawsze staraj się je segmentować o zbliżonej rezystancji wewnętrznej w każdej sekcji. Idziemy dalej. Andrzej Łukasik. Cześć, czy sterownik Barmal X2 ma też regulację częstotliwości KP i KI? Czy Barmal X2 to dobry sterownik do małych silników typu 3KW? Każdy polski sterownik jest lepszy niż sterownik chiński i każdy sterownik polski jest na pewno lepszy niż każdy inny sterownik z innego kraju. I tym zamykam moją odpowiedź w tym pytaniu. I czy jest to dobry? Jest najlepszy, pamiętaj, bo jest polski. A czy ma regulację częstotliwości KPKI? Najlepiej napisać do Barmala na forum pojazdów elektrycznych albo bezpośrednio do niego na mailu. Na maila odpisuję i będzie miał tę wiedzę. Ja ogólnie ze sterowników Barmala nie korzystam. Po prostu nie spełnia moich wymagań formalnych do produkcji seryjnej. A do produkcji na pewno takiej domowej, jeżeli sobie chcecie zrobić pojazd samemu, no chyba że coś się zmieni, to na pewno będzie ok. Także ogólnie polecam sterowniki Barmala. Idziemy dalej. Luke Jos pyta. Siema, ja mam takie pytanie odnośnie nawijania silników hub, na co ma wpływ grubość drutu, ilość uzwojeń, jak to się oblicza. Ogólnie co muszę wiedzieć, jeżeli sam chcę przewinąć silnik. Ogólnie jak chcesz sam przewinąć silnik, to weź sobie silnik, który masz spalony, rozwiń tą miedź i wszystko zrozumiesz. <laughs> I tak jest tak naprawdę najszybciej, żeby dojść do tego, czym jest liczba uzwojeń i tak dalej. Ogólnie możemy przyjąć, że są warkocze i jest liczba drutów w warkoczu i to jest tak naprawdę ilość, i to jest tak naprawdę uzwojenie, które się oznacza. Ogólnie im grubszy drut, tym możesz ładować większy prąd, czyli przy grubszym drucie masz mniejsze nasycenie rdzenia, czekaj, żeby nie popierniczyć. Przy grubszym drucie masz mniejsze nasycenie rdzenia niż przy cieńszym drucie o tym samym amperażu. Czyli grubszy drut ma na przykład silnik 3T w porównaniu do 5T. Więc do 3T możemy dać no, teoretycznie i praktycznie większy prąd i wytrzyma również większe napięcie niż do silnika o nawoju 5T.
Jednakże, jako że jest cieńszy drut, te silniki z większym T, czyli więcej tego drutu i ten drut jest cieńszy, ma większy moment obrotowy. Więc jeżeli będziesz się uczył przebijać silniki, to zawsze pytaj się klienta albo sam sobie określ, na co chcesz zrobić ten silnik. Jeżeli chcesz zrobić na wysoką prędkość maksymalną albo na duży prąd, no to rób gruby drut, tak? A jeżeli chcesz duży moment obrotowy i wielkość tego prądu, tego natężenia nie jest aż tak dla Ciebie ważna, to zrób sobie silnik z wysokim nawojem. Tak jak ja mam w moim przypadku silnik 7T, ale o tym jest zaraz kolejne pytanie. Jedziemy dalej. Karol.pl. Cześć Marecki. Po pierwsze dziękujemy za podzielenie się wiedzą, po drugie fajna podłoga w garażu. Moje pytanie brzmi, dlaczego nie stosuje się ogniw pryzmatycznych w mocnych e-bike'ach? Czy w ten sposób nie unikniemy tak częstych rozjazdów na celach, gdy mamy 300 sztuk ogniw 18650? Ogólnie, Karol, no, główną wadą ogniw pryzmatycznych jest ich wielkość. O, czekajcie. Dzwoni Marek Grebieszkow. Halo?
Siemka, gdzie jesteś?
No, przy chopce.
A, w Chopkach jesteś, kurwa, się wkręciłem.
No, twój wybór. <laughs> No dawaj, czekam tutaj. Film nagrywam. No. Jedzie do nas Marek Grebieszkow. Jeden z naszych widzów. I chyba mam nawet od niego pytanie. Nie, nie mam. Okej, Karol pyta. Karol, ogniwa pryzmatyczne. Ogniwa pryzmatyczne są po prostu duże. Jeżeli chcemy uniknąć rozjazdów na ogniwach 18650 przy dużych mocach, po prostu ich nie stosujemy. Ogniwa 18650 moim zdaniem nie są stworzone do użytkowania w sposób ciągły przy pojazdach o dużym amperażu. Do tego są ogniwa 21700 i większe. Po prostu. I nie stosujcie ogniw 18650. Są to ogniwa stare. Ja rozumiem, że one są tanie. Tak, są o wiele tańsze niż ogniwa 21700, tylko po roku się to odbija czkawką. Po prostu, dostają rozjazdów. Nie wszystkie, ale te, które stosujecie do większych mocy, czyli tam od 120 A w górę, mówię o napięciu 72 V, nie wiem, pakiety tam 20S, 14P i tym podobne, no to wszelkie popularne ogniwa, nie wiem, Samsung 30Q, czy też, nie wiem, nawet LG HG2 dostają rozjazdów. Nie stosujcie ogniw 18650. Je sobie możecie stosować do papierosów elektronicznych. Ja rozumiem, że są ramy na rynku przewidziane przez producentów do ogniw 18650 i okej, tak. My stosujemy ogniwa 21700, można ogniwa 18650, ale jeżeli projektujemy bajkę o małej mocy, jeżeli projektujemy taką mocną kosiarę do trawy, ogniwa tylko 21700.
Ok, tutaj Damian Rolbiecki pyta się, jaka dokładnie bateria siedzi w e-bike'u, jakie ma osiągi VMAX newtonometry w wersji 7T. No to już Ci mówię tak, VMAX jest zawsze zależny od nawoju silnika i od napięcia. Mój silnik 7T przy napięciu 72 V nominalnie i fluksie 40% przy ASI osiąga prędkość maksymalną 110 na godzinę, przy czym 110 km na godzinę, przy czym ta prędkość rozwija od 100 do 110 na godzinę, rozwija tak wolno, że możesz spokojnie iść zaparzyć kawę w międzyczasie, jak on się rozpędza. A tak naprawdę największego kopa ma do 70 na godzinę, potem już zwalnia, bo już idzie na fluksie. No i ogólnie jest przesycenie tego rdzenia w tym silniku i ten silnik nie jest do wysokich prędkości. Jeżeli chodzi o moment obrotowy silnika, no to jest w zależności od tak naprawdę od napięcia. Ja mojego silnika 7T nie badałem i nie jestem w stanie Ci powiedzieć, jaki ma moment obrotowy. Czy będę badał moment obrotowy na hamowni? W sumie nie wiem, chyba nie, bo nie potrzebuję tego tak naprawdę. Mamy zbadane silniki, te, które mamy w naszej ofercie. Możecie moment obrotowy zobaczyć na naszej stronie internetowej. Co ważne, moment obrotowy był badany na silniku, nie na kole. Także jest to o tyle ważne, że było to podpinane pod hamownię elektroniczną, nieobciążeniową na kole i tak dalej, i tak dalej. Jest to zupełnie inny sposób pomiaru. Jeżeli mierzymy moc na kole, tak jak w każdym innym pojeździe, ten wynik jest zawsze troszeczkę zaniżony, nawet całkiem dużo. Wystarczy przejechać się swoim motocyklem na hamownię i porównać wyniki tego, co podaje producent, do tego, co jest tak naprawdę w rzeczywistości. No i tyle. Jedziemy dalej. Ok, kolejne pytanie. Darek Wenderlich się pyta. W ogóle Darek Wenderlich, polecam kanał Darka. Darek jeździ teleportem, no już od wielu lat. Także fajne tam filmy nagrywa, dużo na rękach staje. Także polecam kanał, zajrzyjcie do niego. Ok, Darek pyta, czy Kelly 7212S wytrzyma napięcie 2122S? Darku, tak, wytrzyma jednorazowo. <laughs> Nie, no nie, 72 V nominalnie. Ogólnie chyba go możesz podładować do 90 V, do 90. Kurde, nie chcę skłamać. Możesz próbować, ale ogólnie jest relatywnie tani ten sterownik, także możesz próbować, ale producent nie daje żadnej gwarancji na to i boję się, że MOSFETy po prostu strzelą. Idziemy dalej. Umcys pisze na temat oleju do transformatorowego. Olej trafodrogi to na szybko wychodzi 13 zł za litr. Tu Wam specjalnie nie daję tego linku. Powiem Wam tylko, że ten użytkownik Umc dał linka do oleju Orlenu, gdzie rzeczywiście wychodzi 13 zł za litr, a nie 70 czy 90. I ten olej kosztuje 400 zł za beczkę, a nie 3000. Tylko jaka jest różnica, użytkowniku Umcys? Olej, który podałeś, ma temperaturę zapłonu 146 stopni. Także wlewając go do silnika, zrobisz sobie pochodnie. A jeżeli chcesz olej transformatorowy, który wytrzymuje ponad normę, czyli w granicach 300 stopni, czyli masz pewność, że co byś nie zrobił, to on się nigdy nie zapali, Niestety kosztuje tyle, ile mówiłem. Także tak to wygląda. Jedziemy dalej. Ok, Benedykt Kotelski. To jest w ogóle stały widz naszego kanału, także pozdrawiam. Czy ten wyświetlacz to można mieć w standardzie, w Russellu czy w dopłatą? Nie pokazuję wyświetlacza, powiem tylko tyle, że każdy wyświetlacz u nas można mieć w standardzie. Jeżeli nabywasz nasz pojazd, możesz sobie wybrać, jaki chcesz wyświetlacz i zawsze jest on bez żadnej dopłaty. Kolejne pytanie, Mako pyta, czy Magura MT5E to dobre hamulce do e-bike'a, nie zapowietrzają się, czy są może jakieś inne lepsze? Propozycje do 3000 zł. Magura jest hamulcem dyskusyjnym ogólnie. Mamy grono klientów, gdzie używają Magury od wielu lat i są spoko. Mamy grono klientów, którzy skaczą na takich hopach jak my, tak, dzisiaj, i ogólnie szaleją bardzo mocno i z Magury już dawno zmienili na inne hamulce. Także jeżeli szukasz hamulcy na początek, jako pierwsze, o dobrej modulacji hamowania, to na pewno z Magury będziesz zadowolony. Klocki do Magury możesz znaleźć wszędzie, tak naprawdę są na Allegro, na OLX-ie, w każdym sklepie rowerowym większym. Cena eksploatacji jest bardzo fajna. Schody zaczną się, kiedy zaczniesz je bardziej eksploatować, czyli kiedy zaczniesz na przykład wymieniać płyn hamulcowy, kiedy okaże się, że przewody hamulcowe, które już używasz na przykład rok czasu i jeździłeś w zimę, jako że dostały trochę soli, to już trochę sparciały i trzeba je wymienić i wtedy ten hamulec się zapowietrza. No i wtedy jest problem, tak? Ale jest to dokładnie taka sama częstotliwość problemów, jak na przykład przy hamulcach Shimano, czy też hamulcach SRAMa. W starszych wersjach hamulcy SRAMa. Jeżeli szukasz dobrych hamulcy do swojego e-bike'a, to polecam Ci hamulce SRAMa Guide'a, Guide T, Guide L, R, jak rabarbar. A jeżeli szukasz naprawdę sprawdzonego hamulca rowerowego, polecam Ci hamulce Tektro. Hamulce Tektro mają to do siebie, że są totalnie bardzo kiepsko osiągalne. I jak wyglądają hamulce Tektro? Jak wyglądają hamulce Tektro? Tak wygląda u mnie z tyłu, tak wygląda z przodu, tak wygląda klamka z przodu, Tektro Orion, i tak wygląda klamka z tyłu, która jest z kontaktronem. Także jeżeli szukasz dobrych, mocnych hamulcy, będą to hamulce Tektro. A jeżeli szukasz hamulcy bardzo mocnych, no to polecam Ci hamulce Gator Brake'a. Tylko polecam Ci hamulce Gator Brake'a z oryginalne, pochodzące z Australii, a nie Gator Brake'i pochodzące z eBaya, które są po prostu podrabiane i ciekną cały czas. Hamulce Gator Brake'a są na tyle mocne, że ja jeżdżąc, mając naprawdę, no już mogę powiedzieć, Kurde, ostatnio się doliczyłem, że ponad 20 lat już jeżdżę, także mając kilkudziesięcioletnie doświadczenie w hamowaniu, nie miałem siły na tyle, żeby ten ośmiotłoczek wcisnąć na tyle, żeby mocno hamować. Dlatego ja sam zrezygnowałem z Gator Brake'ów z ośmiotłoczkowych hamulcy na rzecz czterotłoczkowych, gdzie mają słabszą siłę hamowania, ale moim zdaniem na chwilę obecną są to najlepsze hamulce do e-bike'a, które mają kontaktrony, bo jeżeli nie zależy ci na kontaktronach i chcesz sobie doczepić kontaktron na przykład na magnesiku, to możesz sprawdzić, jeżeli nie jeździsz w górach, to możesz sprawdzić Shimano SLX-y, a jeżeli jeździsz w górach, no to koniecznie albo Shimano Sainty, albo SRAM Guide'y. Te dwa hamulce mogę Ci polecić z całego serca i w ogóle wiem, że są sprawdzone. Jedziemy dalej. <laughs> Łukasz Kazimierz się pyta, a propos ramy Fat Bear. Jaki rozmiar kół i co proponujesz na wzrost 196 cm? 21 tył, czy 19 tył i przód 21? Ogólnie, kurczę, mamy klienta, który ma Fat Beara i ma 1,96 m i ma koło 19 z przodu, 18 z tyłu i ramę XL. Jest spoko. A mamy też klienta, który jest mojego wzrostu, czyli ma 1,86 m i ma... O, dzień dobry, kto to jedzie. I ma koło 21 cali z przodu i 18 z tyłu. O, pyk, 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 pyk.
Na przełaj.
Na przełaj. No trochę ci się zamyka ten bokserek. No.
Nie.
Nie.
Skąd ten pomysł?
<laughs> Słuchajcie, wracając do tematu, jaki rozmiar kół do ramy Fat Bear. Tak naprawdę jak przyjedziesz zamówić Fat Beara, zrobimy przymiarkę, na bieżąco mamy wszystkie koła 18, 19, 21 na przód, na tył 18, 19. I jak sobie siądziesz na Fat Bearze, możemy w każdej chwili wymienić koła i sam ocenić, na których kołach będzie najlepsza geometria dla Ciebie. My zawsze też coś podpowiemy. I mamy ostatnie pytanie. Chodź. <laughs> Ostatnie pytanie jest słuchaj.
Trochę niski jest.
Iron Best się pyta. 27 tysięcy wat. To jest obecnie maks, co możecie zaproponować? A co jakbym chciał więcej? Ile masz u siebie w bajku mocy? Może pokażmy go. Pokażmy bajka.
W wersji
Dodajmy, że sam go zrobiłeś, tak? Że to jest w ogóle twoja konstrukcja.
dokładnie
W ogóle kanał, jak się nazywa twój kanał na YouTubie?
MG Bikes chyba, nie wiem.
Polecamy, zapraszamy. O, macie logo, tak, jest. Pyk, ogień. No dobra, i teraz, co by było, gdybyś do swojego bajka dał 20... Ile masz kilowatów?
6.
I jak się jeździ?
Dobrze, na tą ramę za dobrze.
<laughs> Co by było, jakbyś dał tu 27 kilowatów?
Rozpadłby się.
<laughs> No i tym miłym akcentem, tak jak napisałem, jeżeli szukasz podpowiedzi na twój komentarz, jeżeli szukasz więcej niż 27 kW do e-bike'a, to chętnie podam ci namiar na producenta samolotów elektrycznych. <laughs> Nie, to jest za dużo. <laughs> Nie ma szans. No. Dobra, no to tyle jeżeli chodzi w dzisiejszym odcinku. Zapraszam do zadawania pytań pod tym filmem, jeżeli się jakieś znajdą. Zapraszam do subskrybowania kanału, zostawienia łapki w górę, a w kolejnym odcinku mam dla Was naprawdę dużego newsa, także subskrybujcie ten kanał. No i tyle. Do zobaczenia. Trzymajcie się. Hej. Dobra, słuchajcie, mamy jazdę testową. MG Bikes siada na Russella Ultimate.
O fuck, zabiję się.
<laughs> Pierwsze wrażenia. Zobaczymy, co powie na temat amortyzatora Foxa, który jest z przodu. Ja ogólnie nie jestem do niego przekonany. Zobaczymy, czy potwierdzi moje zdanie. No daj mu na zimnym. <laughs> O, i widzicie, tutaj na przykład mamy hamulce Shimano Z. Koła rowerowe, 3K Turbo. Shimano Z. Zaraz się spytamy, czy się sprawdzają. Jak wrażenia?
Kurwa, co to jest?
<laughs>
Fuck!
Jakoś się odpycha?
Nie opiszę ci tego teraz słowami, no nie? Bo to przesiadka z 6000 na ile?
19.
No.
<laughs> A jak oceniasz pracę Foxa?
Źle.
No, widzisz, mówiłem ci.
Przehajpowany strasznie.
No, strasznie. No ale dobra, no ja nie mogę oceniać, bo tam wiadomo, jestem dystrybutorem innej firmy, także no.
Nie, ja to mówię z bokserem, no nie? A każdy mówi, że bokser gorszy od Foxa. Lepszy.
Lepszy, lepszy, zdecydowanie, moim zdaniem też, no.
Jak wczoraj jeszcze przeserwisowany jest.
Słucham?
Wczoraj go jeszcze przeserwisowałem.
A, no to super. Powiedz mi właśnie, pytałem, znaczy odpowiadałem na pytanie na temat hamulcy. Jak oceniasz hamulce Shimano Z?
Łamią się.
Łamią się.
Łamią się na potęgę.
Ale łamią się co, zaciski czy co się łamie?
Wiesz co? On się łamie się jego mocowanie tutaj. Mogę ci potem zdjęcia podesłać, no nie?
Okej, okej.
To wstawię sobie do filmu. Złamałem już przód i tył. Nie skończyły się nawet klocki, więc...
Także jak widzicie, użytkownicy wiedzą najlepiej, no, niż marketingowa paplanina, nie? No. Dobra, to tyle w dzisiejszym odcinku. Trzymajcie się, do zobaczenia, hej!